Witam Państwa, ja jestem Piro, a to prezentacja najnowszego numeru czasopisma My Little Pony. Jest to numer trzeci z 2018 roku. Jako prezent do tego numeru dołączony jest notes z grzywką i serduszkowy długopis. No i cóż, numer ten miał swoją premierę już 2 dni temu, ale zupełnie o nim zapomniałem, więc bardzo dziękuję osobom, które mi o tym przypominały, a teraz zabierzmy się za jego rozpakowanie. Na początek obejrzyjmy dołączony prezent. A więc notesik i długopis są zapakowane w taki oto blister, więc je z niego wyciągnijmy. Jak to bywa z blistrami, otwieranie tego nie jest najprostsze na świecie. Ale okej, udało się notesik wyciągnąć i jest też długopis. No i tak, notesik się prezentuje następująco. Wygląda naprawdę dziwnie. Od tyłu jest biały, natomiast od przodu mamy obrazek z Pinkie Pie, która ma włosy. Jakie to jest strasznie dziwne. No ale trzeba przyznać, że jakiś to pomysł jest, ale nie wydaje mi się to być zbyt wygodne. Zobaczmy, jak to się prezentuje w środku. O, tu mamy zaklejone, bo w taki sposób te włosy przymocowali. I po prostu zwykłe białe kartki, które w dodatku są dość cienkie. Raczej nie jest to zbyt gruby papier. Więc taki notesik, ogólnie pomysł ciekawy, ale jakoś za specjalnie się on nie prezentuje. No i zacznijmy ten długopis w kształcie serca. Tak oto on wygląda. Jest bardzo cienki. Ogólnie dziwnie się to w ręce trzyma. I zgaduję, że wkład ma tylko do tego miejsca. Więc naprawdę dziwna rzecz, ale nawet całkiem ciekawie wygląda to serce. Ogólnie nie jest ono tutaj przyczepione w żaden sposób. Więc nie wiem, da się to przełożyć. Nie wiem, ciężko powiedzieć, przez co to przełożyć. Przez zamek w plecaku czy coś i go trzymać jako ozdobę plecaka. Nie wiem, to chyba w sumie słaby pomysł, ale no taka opcja. Zobaczmy, na jaki kolor pisze ten długopis. Więc jest on niebieski. Taki długopisowy kolor. Więc cóż, ogólnie ten prezent, nie wiem, no najgorszy ze wszystkich nie jest, ale jakiś super specjalny, no też nie jest. Zobaczmy teraz, co znajduje się w czasopiśmie.
Na pierwszej stronie mamy reklamę czasopisma My Little Pony Magiczna Kolekcja. Tutaj mamy list od Spike'a oraz aż dwa zadania. Mamy połączyć identyczne prezenty oraz możemy się dowiedzieć, jak ma na imię pluszak Flurry Heart. Następnie mamy komiks na podstawie odcinka, w którym Twilight opiekowała się Flurry Heart. Na tych stronach mamy kolorowankę. Dalej mamy plakat. I cóż, jest on nawet całkiem ładny. Jak ktoś lubi Cadence, Shining Armora i Flurry Heart, to naprawdę spoko plakat. Na tych stronach mamy trochę zadań związanych z Kryształowym Królestwem. Mamy tutaj powiedzieć, który z tych cieni pasuje do Shining Armora i Cadence. Mamy porównać ze sobą poszczególne fragmenty Kryształowego Serca. Mamy powiedzieć, kto zdobędzie najwięcej punktów podczas swojego lotu oraz mamy ułożyć z tych liter imię Sunbursta. W sumie to zadanie jest zrobione źle, bo z tych liter się nie da ułożyć jego imienia. No ale nieważne. Na kolejnej stronie mamy zadanie, gdzie mamy połączyć w pary członków rodzin. Tutaj mamy powiedzieć, którą ścieżkę musi wybrać Spike, żeby dotrzeć do Flurry Heart. Na kolejnych stronach mamy grę planszową, która no cóż, zbyt porywająca nie jest, ponieważ nie ma w niej w ogóle podejmowania decyzji, ale ogólnie naprawdę lubię gry planszowe, więc za to, że dali grę planszową, jak dla mnie plus. Na kolejnych stronach mamy trochę rzeczy związanych z filmem My Little Pony. Mamy tutaj porównać dwa obrazki i znaleźć 8 różnic. Mamy narysować te szlaczki oraz mamy taki jakby sudoku. Na następnej stronie mamy konkurs, a tutaj mamy zadanie, gdzie mamy dorysować takie kwiatki w każdym bukiecie, żeby wszystkie trzy bukiety były identyczne. I na ostatniej stronie mamy reklamę figurek kucyków syrenek. No i cóż, tak jak ostatnio jest to w zwyczaju w tej gazetce, nie pokazano, co będzie dołączone jako prezent za miesiąc, więc znowu będzie niespodzianka. No i cóż, to by było na tyle. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.